Bracia i siostry, pięćdziesiąt lat temu, szóstego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, sługa Boży Stefan Kardynał Wyszyński, prymas Polski, dokonał konsekracji uroczystej tego kościoła pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej. Jest to bardzo ważna liturgia, przepiękna liturgia, którą odprawialiśmy tydzień temu w ubiegłą niedzielę, konsekrując nowy kościół w Starej Miłosnej. Warto tam pojechać i ten nowy kościół obejrzeć. Jest to uroczystość, która przypomina życie sakramentalne człowieka. Przecież my też otrzymujemy namaszczenie chrzcielne i polanie wodą chrzcielną na początku naszego życia chrześcijańskiego. My również otrzymujemy namaszczenie Duchem Świętym i krzyżmem przy sakramencie bierzmowania. I też jak w Kościele, w centrum znajduje się Eucharystia, ciało i krew Pańska, która jest z nami dzielona. A więc Kościół jest swego rodzaju żywym organizmem, a staje się nim wtedy, gdy my jesteśmy Kościołem. I owe zachauszki, o których mówił ksiądz proboszcz, ale dzisiaj te świece się nie palą niestety, one są umieszczone w miejscach namaszczenia tego kościoła. I przypominają, jeżeli są cztery, przypominają czterech ewangelistów, a jeżeli jest ich sześć, przypominają po jednej stronie sześć, czyli dwanaście po dwu, obydwu stronach, przypominają dwunastu apostołów, na bazie których, na których fundamencie Kościół się wznosi. I dlatego dzisiaj nasza uroczysta msza święta jest mszą dziękczynną za pięćdziesiąt minionych lat w tej parafii, która zawsze tętniła życiem, która odznaczała się niezwykłą aktywnością. W tej parafii i pod tym patronatem Matki Bożej, Matki Bożej Częstochowskiej wsłuchujemy się w Słowo w Słowo Boże, którego ona jest matką. Dwa tygodnie temu wróciłem z Afryki, gdzie w Kibeho, właśnie w Rwandzie, ukazała się Matka Boża na początku lat osiemdziesiątych i nazwała się Matką Słowa. Gdy słuchamy Słowa Bożego, nie zapominajmy, że Jego matką jest Maryja i że ona powiedziała: czyńcie wszystko, co wam powie. Dlatego dzisiaj również się wczytujemy, wsłuchujemy w to Słowo Boże, które najpierw ustami proroka Habakuka, to jest siódmy wiek przed Chrystusem, stawia pytanie, ciąg, pytania ciągle aktualne. Widzimy tyle zła w świecie wokół siebie. Nawet widzimy to zła w nas samych, a jednocześnie Bóg jakby milczał, Bóg nie reaguje. Panie, jak długo mam wzywać pomocy, a Ty nie wysłuchujesz? Ile ludzi ma pretensji do Pana Boga, że się modlili, a Pan Bóg ich nie wysłuchał. I w ten sposób winnym staje się Pan Bóg. Wołam do Ciebie na pomoc, a Ty nie wysłuchujesz. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego albo źle się modlimy o rzeczy, które nam nie będą służyć, nie według woli Bożej, albo Pan ma, Pan Bóg ma swój czas, realizuje o to, co prosimy według Jego woli w swoim czasie, bo Jego drogi nie są naszymi drogami, a nasze drogi często nie są drogami Bożymi. I odpowiedział Pan słowami, zapiszcie sobie to, byście nie zapomnieli. Jest to widzenie na czas oznaczony, który nastąpi. A jeśli się opóźnia, to go oczekuj, bo w krótkim czasie przyjdzie niezawodnie. I na tym polega uwierzenie, zawierzenie Bogu i powierzenie Mu swego życia. O tym nie możemy wątpić. I zatem, słysząc głos Pana, nie zatwardzajcie waszych serc.
Ewangelia, która dzisiaj jest do nas skierowana, zawiera dwie rady ewangeliczne, których jest dość dużo w Ewangelii. I pierwsza rada jest odpowiedzią na prośbę uczniów, która jest naszą prośbą. Panie, dodaj nam wiarę. Nasza wiara jest słaba, chwiejna, niewystarczająca. Nasza wiara zanika. Pierwszy objaw dechrystianizacji polega na zaniku wiary i w związku z tym zaniku modlitwy w Kościele wśród wierzących. A zatem dodaj nam wiary. I Jezus używa już nie paraboli, czyli swego rodzaju porównania, ale hyperboli, to znaczy czegoś, co jest więcej niż parabolą, jest większy kontrast w tym, co chce nam przekazać i mówi, gdybyśmy mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, to jest naj, najmniejsza wielkość, malutkie ziarenko, jak pyłek zmielonej kawy. I powiedzielibyście tej morwie, która z kolei ma bardzo rozgałęziony system korzeniowy, głęboki, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Można powiedzieć, to jest przesada, ale właśnie Jezus użył hyperboli, żeby nam powiedzieć, iż wiara to jest wiara w moc Bożą, a nie w naszą, w naszą moc. I jeżeli coś Bogu powierzamy w wierze, to po to, żeby On działał, dać Mu miejsce, dać Mu okazję, dać Mu możliwość, przyzwolenie, żeby działał w naszym życiu. My tak bardzo chcemy, żeby Pan Bóg był nam posłuszny, żeby spełniał wszystkie nasze zachcianki, wszystkie nasze westchnienia. Tymczasem to jest mądry Ojciec, który wie, co i czego potrzeba Jego dzieciom. A więc wiara polega właśnie znowu na tym samym. Powierzamy się Bogu samemu. Niech On nas prowadzi. Mamy do Niego bezgraniczne zaufanie. Do człowieka możemy mieć zaufanie, ale nigdy absolutne, bo ludzie są zawodni. Do Boga możemy i powinniśmy mieć absolutne zaufanie, bo On nigdy nie zawodzi. I wreszcie druga rada ewangeliczna. Jak wykonywać swoje obowiązki.
Jezus mówi, wykonujmy nasze obowiązki w, w prawdzie i w pokorze, wiedząc, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. I mówimy często o ludziach niezastąpionych. Odpowiedź na to jest taka, że cmentarz jest pełen ludzi niezastąpionych. A tymczasem nasze życie kontynuuje i każdy może być zastąpiony. Ale często domagamy się wynagrodzenia i nadzwyczajnego traktowania ze względu na to, że wypełniliśmy swój podstawowy obowiązek. Podczas gdy możemy spodziewać się nagród i odznaczeń, gdy zrobimy czegoś nadobowiązkowo, czegoś, powiedziałbym wręcz bezinteresownie. I taki jest sens tej rady ewangelicznej, żebyśmy wykonywali najpierw swoje obowiązki. Najwięcej nieszczęść w naszym życiu społecznym, rodzinnym polega na tym, że zaniedbujemy swoje obowiązki, że ich nie wykonujemy. Obowiązki ojca, matki, męża, żony, urzędnika, pracownika. Wszystkie te zaniedbania to są właśnie zaniedbania braku sprawiedliwości, bo obowiązek jest wymogiem sprawiedliwości. A więc nie wypinajmy za wcześnie piersi pod ordery i zostawmy innym te dostrzeżenia naszej wyjątkowości, naszej ponadnormatywnej działalności, która rzeczywiście zasługuje na zauważenie. Wczoraj mieliśmy piękną uroczystość dwudziestopięciolecia Radia Warszawa. Jest to pierwsze radio diecezjalne, jakie powstało po upadku komunizmu i odznaczaliśmy ludzi, którzy rzeczywiście się wykazali czymś więcej niż zwykłym obowiązkiem, czyli po prostu nadzwyczajną ofiarnością w tej tak ważnej pracy. I wreszcie dzisiaj święty Paweł, pisząc do Tymoteusza, pisał z więzienia rzymskiego zresztą, mówi mu: przypominam ci, nie, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży. Każdy z nas od Boga otrzymał charyzmaty, to znaczy dary przeznaczone dla innych. Na przykład dar nauczania jest darem przeznaczonym dla innych, dla wychowanków, dla uczniów. To jest dar nauczycielski.
I to się nazywa właśnie charyzmatem. Dar, który mamy dla innych. Byśmy byli użyteczni, pożyteczni i błogosławieni dla innych. I tak jak są dary indywidualne, każdy z nas powinien, powinien je odkrywać i z nimi współpracować, rozwijać je. Tak samo są dary wspólnotowe. Jestem przekonany, że ta parafia o takiej przeszłości, o takich dokonaniach, o takim tętnie życia chrześcijańskiego, katolickiego ma swój charyzmat przeznaczony dla innych. Rozpoczynamy kolejny rok cyklu chrzcielnego, już ostatni, czwarty rok. Będziecie mi świadkami. Właśnie na tym polega ten charyzmat, by być świadkami, by świadczyć o Chrystusie wobec innych, wobec otoczenia, najpierw tego najbliższego spod wspólnego dachu i wspólnego stołu, a później dopiero w szerszych kręgach naszego działania i oddziaływania. I ten charyzmat naszej parafii tutaj jest charyzmatem właśnie częstochowskim. Matka Boża Częstochowska jest elementem naszej zbiorowej tożsamości, jakimś znakiem rozpoznawczym Polaków, gdzie wchodzimy do domu i widzimy nawet za granicą wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej, wiemy, że jesteśmy w Polsce, ona jest królową Polski. Co więcej, my nie rozumiemy tego wyrażenia królową korony polskiej, to wówczas w czasach Unii Lubelskiej, kiedy Polska była podzielona, była Unią Litwy i korony właśnie, te polskie ziemie nazywane były koroną i ona jest królową korony Polski. Tamte ziemie nam odpadły. Tam panuje też Matka Boża Miłosierdzia Wileńska, która jest też naszą Matką Bożą. Niemniej Matka Boża Częstochowska jest być może najczęściej stosowanym pośrednictwem w stosunku do Boga. To do niej się zwracamy, do niej się modlimy, by wstawiała się za nami do Boga i ona też jest tą, która rozdziela swoje łaski otrzymane od Boga. Pośredniczką łask jest również ona, łaski Jezusa Chrystusa, które nam przekazuje. Ona dostrzega wcześniej nasze potrzeby po to, żeby nieść je wobec tronu Bożego i żeby te łaski Boże nam rozdzielać.
Będziemy święcić za chwilę sukienkę nową Najświętszej Maryi Panny i to jest taki znak właśnie bardzo lokalny. Ta sukienka jest darem tej parafii. Jest też znakiem rozpoznawczym tej parafii. Gdy będziemy na nią patrzeć, jest w królewskich szatach, tam zauważymy lilie jagiellońskie na jej płaszczu. Zauważymy czerwony kolor jej syna, który jest królem. dziewiętnastego listopada będziemy znowu konsekrować Polskę królowi wszechświata na zakończenie roku miłosierdzia. A zatem będziemy z inteligencją i mądrością odczytywać tę ikonografię, właśnie tę nadzwyczajną ikonę Najświętszej Maryi Panny, o której z zachwytem pisał nasz dziejopis Jan Długosz tyle, tyle wieków przedtem, że ona wodzi za nami swoim wzrokiem. Gdziekolwiek stoimy w kaplicy cudownego obrazu, zwłaszcza gdzie jest oryginał Matki Bożej Częstochowskiej, widzimy, czy stoimy z prawa, czy z lewa, ona zawsze na nas patrzy. I tak jest. Ona nigdy z nas wzroku nie spuszcza. O tym też wiedzmy. Czy jesteśmy w kościele, czy poza kościołem, cokolwiek robimy, gdziekolwiek jesteśmy, ona nas widzi i wodzi za nami swoim wzrokiem. Jest to dla nas ogromna radość i pewność, że nie jesteśmy sierotami, mamy matkę, która ciągle jest blisko, którą, której ciągle możemy wzywać. A zatem i ona nam pomoże rozpalić ten charyzmat Boży, który otrzymaliśmy w parafii, w parafii pod jej wezwaniem. Pod koniec mszy świętej poświęcimy też obrazy Jezusa Miłosiernego, które rozpoczną peregrynację w naszej parafii i w związku z tym przypomną, że nazwą właściwą Boga samego jest miłosierdzie, że to jest Bóg miłosierny. Ojciec bogaty w miłosierdzie, jak nazywa go Pismo Święte, i również jest to tytułem encykliki świętego Jana Pawła drugiego o Bogu Ojcu. Właśnie pod kątem miłosierdzia on tego Boga Ojca widzi. Oddajemy się Matce Miłosierdzia, oddajemy się Bogu Miłosiernemu na dalsze pięćdziesiąt lat istnienia, działania tej parafii. Amen.